Yeah, good evening. Um, about the game, the first half, the Wisła was uh, better uh, in, in everything than us. We don't in good in the game, um, and we deserve to the finish of the first half. Of course, we create uh, with one zero, we can score also. But you know, if you don't play good, if you are not in in the game, uh, after come everything. And this is the consequence of the of the our quality of the game that we don't exist in the first half, and also of our behavior, our aggressivity in the defensive way. The second half, we try to change the result. We try to give better image, we try to play better, we try to create more, and we try to score. You know, with one goal in this, uh, in this game, in, the, in this uh, championship, in Ekstraklasa, with one goal, even if you are winning two or three zero, you can change the, the match. But unfortunately, the, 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 the opportunities that we create in the second half, we don't score even one. And after, um, when the, the, the game are, are uh, we are ready to score this uh, one goal, we take the third goal, and after we take the fourth. Very easy, and finish the match. Finish the match. Congratulations to, to Wisła. He's a just, uh, justice winner.
W pierwszej połowie prezentowaliśmy się źle, Wisła była od nas lepsza w każdym aspekcie, źle weszliśmy w to spotkanie. Prowadząc jeden zero w Ekstraklasie wiele może się wydarzyć, ale jeśli grasz źle, a my graliśmy źle, wtedy nic na to nie można poradzić. Prezentowaliśmy się rzeczywiście słabo, brakowało nam agresji, brakowało nam prowadzenia gry. W drugiej części spotkania staraliśmy się odrobić wynik, kreować sytuację, doprowadzić do sytuacji strzeleckich. Ta jedna bramka mogłaby nam pomóc, ale kiedy na nią czekaliśmy, Wisła strzeliła trzecią bramkę, a następnie czwartą i zamknęła spotkanie. To zasłużone zwycięstwo Wisły, była od nas lepsza. Gratuluję drużynie rywala.
Dziękuję bardzo. Trener jest do Państwa dyspozycji. Pan Robert Błoński. Proszę poczekać chwilkę na mikrofon.
Dobry wieczór, Robert Błoński, Przegląd Sportowy. Czy po najdłuższej porażce Legii, odkąd trener Sapinto prowadzi drużynę i fakt, zważywszy, że strata do Lechii urosła do pięciu punktów, trener jest pewny, że poprowadzi drużynę w środowym meczu z Jagiellonią? I drugie pytanie, po odpadnięciu z Pucharu Polski trener przekonywał, że w tamtym momencie Legia gra lepiej, bo ma o trzy punkty więcej niż w analogicznym momencie rok wcześniej. Dziś po dwudziestu siedmiu kolejkach ma dwadzieścia, ma pięćdziesiąt jeden punktów, tyle co rok temu po dwudziestu siedmiu kolejkach. Jakie dziś widzi pozytywy w grze Legii względem tego, co było rok temu?
So there are two questions. First of them is two questions.
Two?
Yeah, first of them is, are you sure that after the biggest defeat during your kadency, will be let Legia in the next game?
Will be what?
And you will be still the coach Legia in the next game?
Uh, I hope, but I don't know. I'm not the president. Why you ask this?
Y, y, trener mówi, że nie wie, ma, ma nadzieję, że to decyzja prezydenta. Trener pyta, dlaczego pan zadał to pytanie.
You know something?
Dlatego, że Legia gra słabo po prostu wiosną w porównaniu z rundą jesienną. Nie widać postępu, piłkarze nie grają lepiej, ani formacje, ani zawodnicy nie stwarzają sytuacji, nie strzelają goli. No i to jest najwyższa porażka Legii pod wodzą mm, trenera Sapinto.
Because Legia play worse, that Legia played in the uh, previous round, uh, also as a team and player individually also.
No, it's, it's his opinion. I must accept his opinion.
To pana, pana opinia, trener to akceptuje.
But you don't answer what I have. I think you have information, no? Confidential information you have.
Trener pyta, czy ma pan jakieś informacje z tym związane.
Huh?
Nie. Drugie pytanie. The second question was about your uh, your statement from few, few weeks uh, that during the same part of the season, last season, mm. Legia had three points more, and now we have the same number of points like in the previous season.
Mm-hmm.
And how do you explain? So, in your opinion, which aspects of uh, Legia style is better than it was?
Not explain nothing. Is the what I say. We play. We have the same points, and we we lose against a good team who is also in this championship, and uh, still ten matches. I don't know if you remember, still ten matches, and we are second. So Wisła today was better, but in the classification they still far from us. Um, and they, they still have the same coach also. So we must uh, continue working. We accept and the, the response of his defeat. And uh, what I want right now is a reaction, because we have again a great match, a great uh, game next um, Wednesday. And we want to offer to our supporters a, a winner to, to change the, this, uh, this situation, this last result, and to continue uh, strong uh, to arrive to our goal, that is winning the championship.
Przegraliśmy dzisiaj z naprawdę dobrą drużyną, ale trener przypomina, że przed nami jeszcze dziesięć spotkań, jesteśmy na drugim miejscu w tabeli. Wisła co prawda dzisiaj była lepsza, ale w tabeli jest, jest za nami. Musimy kontynuować naszą pracę. Chcę zobaczyć reakcję drużyny. W środę czeka nas bardzo, bardzo ważny mecz. Kibicom należy się zwycięstwo jako pewna rekompensata, jako forma nagrody za porażkę w dzisiejszym spotkaniu.
Michał Trojowski.
Panie trenerze, chciałem zapytać, co się stało ze skutecznością pana zawodników, bo w mojej opinii Legia Warszawa miała dzisiaj przynajmniej sytuację na jednego gola. Carlitos mógł ze dwa razy strzelić, Kulenović miał sytuację. Czy to jest kwestia mentalności, czy formy fizycznej?
Had some chances to score today, and what is the reason of the lack of the efficiency?
Yeah, like I said, when you don't score, you can't, uh, you can't have results. And um, today we are not good, but we have chances to return to the game, and with one goal, when it's uh, one zero or even when it's two zero, we can return to the game. But uh, today is not our day, and we must accept. But also we must now analyze this game, analyze why, and correct in these uh, two, three days that we have to recover and to train, to try to correct uh, immediately to the next match.
Kiedy nie strzelasz, kiedy nie strzelasz, nie ma mowy o dobrym wyniku. Przy stanie jeden zero trener jeszcze raz powtarza, mieliśmy swoje, swoją sytuację, co mogło się odwrócić na naszą stronę, ale to zdecydowanie nie był, nie był nasz dzień. Musimy to zaakceptować, zanalizujemy to spotkanie. Chcemy zauważyć, chcemy odkryć to, co się wy-, wydarzyło. Przed nami krótki odpoczynek i przygotowania do następnego spotkania.
No cóż, na pewno jesteśmy szczęśliwi z tego, jak zakończył się, jak zakończyło się to spotkanie, ale powtórzę się ze słowami, które mówiłem dwa tygodnie temu. Mianowicie ciężko by nam było na pewno zrobić to wszystko, gdyby nie kibice, którzy stawili się tak licznie dzisiaj nas na stadionie i nas tak mocno wsparli. A moi zawodnicy, gdyby nie zaprezentowali tak świetnej dyspozycji, także dziękuję kibicom za to, że, że przybyli, że nas wsparli i że myślę, że byli świadkami bardzo dobrej gry naszego zespołu i gratuluję piłkarzom, że takie spotkanie rozegrali, bo, bo myślę, że w dzisiejszym meczu byli bardzo, bardzo skuteczni, zdeterminowani do tego, żeby pokonać Legię Warszawa. Tyle, co mogę powiedzieć o tym spotkaniu.
Dziękuję bardzo. Oddaję Państwu głos.
Michał Białecki.
Gratulacje, panie trenerze. Chciałem zapytać, co według pana było taką dominantą w tej przebudowie zespołu? Myślę o tym pierwszym meczu w tym roku, czyli z Górnikiem Zabrze, przegranym w sumie tak dosyć jednostronnie. I dzisiaj, gdzie ta drużyna wgryza się do pierwszej ósemki już tak dosyć wyraźnie, czy to po prostu stopniowo przebudowa, łatanie tych dziur, tych strat po jesieni, czy wprowadzenie do pierwszego składu na przykład Wukana Savičevicia? Czy, czy nie da się znaleźć jednej takiej kluczowej odpowiedzi na tę y, fajną przemianę zespołu?
Znaczy tak, zacznę od początku. <clears throat> Nie zgodzę się z tym, że, że w Zabrzu była taka dominacja. Przegraliśmy to spotkanie rzeczywiście, ale mieliśmy swoje szanse. Nie było to spotkanie w naszym wykonaniu dobre, takie, takie nazwę, ale, ale Górnik, Górnik okazał się skuteczniejszy, okazał się dobrze zorganizowanym zespołem, dzięki temu wygrał. E, jeśli chodzi o kolejną część pytania, to, to powiem tak, to wszystko jest proces, to nie da się pójść na skróty i e, stworzyć, e, grać świetnie w, w przeciągu tak krótkiego okresu, jakim tworzyliśmy ten, ten nowy zespół. Moi piłkarze byli zdeterminowani na codziennie do tego, żeby, żeby wejść na taki poziom, który, który prezentują od kilku spotkań i to jest najzwyczajniej w świecie ich zasługa, ich ciężkiej, ich ciężkiej pracy i, i tu nie wskazywałbym jednej kluczowej osoby, e, która, która przyczyniła się do tego, że zespół tak funkcjonuje w tej chwili. E, myślę, że to zasługa całego, całego zespołu, ale też podkreślę to, że tak naprawdę to jest kolejny etap. E, przed nami jeszcze trzy kolejki rundy zasadniczej. My tak naprawdę dzisiaj tylko wygraliśmy z Legią Warszawa, a to, co mamy do zrobienia, to, to jest zakończenie tej rundy zasadniczej na miejscu, które będzie nas obligowało do walki o pozycję jeden osiem, także to jest nasz cel na dzień dzisiejszy i do niego dążymy.
Są jeszcze pytania do trenera? Skoro nie widzimy pytań, to bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Dobranoc.